Honda CBR 600 F3. Dzisiaj będę synchronizował gaźniki. Nie znalazłem takiego filmu na internecie w CBR F3, dlatego go nagram. No i od razu sprawdzę, czy skaczący obrotomierz, jak odpalę, to mi skacze mocno. Wskazówka, czy to jest wina regulatora, bo tak piszą, czy nie. Sprawdzimy napięcie. Czyli rozbieramy do golasa motor. Teraz delikatnie skacze, tak jest dobrze, czasem mi skacze na 4000. Daj gaz. No i ładowanie. Nie wiem, z jednej strony jakby był zepsuty, to by miał wyższe napięcie. Na 13. Na wyższych. Wiem, że jak jest zepsuty. Tak. Wiem, że jak jest zepsuty regulator, no to wtedy daje 17 V. Czyli za duże napięcie, no ale czy tak zawsze, to też nie wiem. Na razie się biorę za tą synchronizację. Tu jest regulator napięcia. Czyli bak zdjęty. No jeszcze ściągamy filtr powietrza. No, ściągamy teraz filtr i odkręcamy dalej. No i mamy zdjęte część plastików, cewki widać. No, gaźniki widoczne. I teraz szukamy te śrubki. Te śrubki są do synchronizacji. No i teraz, żeby synchronizować, trzeba mieć wakumetry. Albo sobie zrobić z wężyka, ja zaraz zrobię. No i tak, przyrząd zrobiony. Zalewają go olejem. <clears throat> Ja to zalewam. Teraz te króćce się podłącza. Tak, jeden tutaj. Śrubę sobie trzeba dopasować. To jest piątka.
Drugi gdzieś tam. Za chwilę pokażę. Tylko że jeszcze muszę to zdjąć niestety. Imbus piątka przewiercony. Teraz go tu wkręcę. No i tak, z tych króćców wychodzą takie wężyki. Zaślepione właśnie takim jakby nitem. Ktoś tak zrobił i tak, tu jest pierwszy gaźnik. Tu jest drugi. Tu był wężyk. Tam jest trzeci i czwarty. Nie wiem, czy to widać, ale rękę tam wsadzić to jest w ogóle kosmos. Tu jest czwarty. Tam na końcu wężyk. No i teraz wymienię te wężyki, bo to one są już tak stare, że same się rozpadają. To są chyba czwórki wężyki. I zaślepione właśnie takim jakby nitem. Specjalny nóż do przycinania tych wężyków dorobiłem, żeby się tam dostać. W końcu podłączono wężyki. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty. I teraz nagrzewamy motor i sprawdzamy, co się dzieje, i regulujemy tu śrubkami. Czyli dobra, trochę się nagrzał, odpalamy go jeszcze raz. Widać, że to jest znacznie niżej, tam jest wyżej, także regulujemy. Dobrze, że długie rurki to nie pójdzie. Dobrze, że długie rurki to żeby nie poszło całkiem tu. Także działamy. Regulujemy. No reguluję tu, wiadomo, silnik nagrzany, aż wentylator chodzi. Chodzi, żeby wszystkie były równe, albo żeby żadne do góry nie szło. Widzę, że nie tak łatwo uregulować, no ale myślę, że już jest ok. To spróbuję delikatnie podciągnąć to minimalnie do góry. No widzę, że zabawa trwa długo. Wydaje się bardzo proste, no niby trudne nie jest, ale te ruchy z śrubokrętów są tak minimalne, że to w ogóle nawet nie... Bardzo małe ruchy. No jak widać, udało się. No w końcu. W końcu jest ok.
CBR nagrzana. No jest ustawione fajnie, teraz wszystko skręcam do kupy. CBR poskładana.